Cześć, z tej strony turysta trzeciej kategorii. Jako że dawno się nie widzieliśmy, to coś tam poopowiadam, jakie są plany na przyszły rok, czym jeżdżę teraz, jak wygląda łańcuch, jak się jeździ po posolonych ścieżkach. Zapraszam na odcinek na takie o wszystkim i o niczym. Parę kilometrów za mną. Moje plany na przyszły rok na ultra. Plany mam cztery. Zacznę może od końca, taki najbardziej pewne, czyli jest to Great Lakes Gravel. Odbywa się on dwudziestego drugiego września. Startuje w Mikołajkach, kończy się w Mikołajkach. Wjeżdżamy tam sobie jeziorka w województwie warmińsko-mazurskim. Plan numer dwa od końca jest to Wisła tysiąc dwieście, czyli mój rewanż sprzed dwóch lat, gdzie nie udało się dojechać. Znowu podejmuję się tego wyzwania. Tym razem jedziemy normalnie z gór nad morze. I możecie zapytać, co to za sprzęt. A to w zeszłym roku bodajże ja go remontowałem sobie. Taki mój rower na zimę, żeby nie niszczyć łańcucha, tych wszystkich łożysk i tak dalej. Nie ma co się oszukiwać. Sól ostro daje w kość sprzętowi o dużej twardości, czyli z dużą ilością węgla, czyli łożyskom, łańcuchom, kasetą, zębatką, tarczą. Tarczą chyba też. Jadę dalej. Gdzieś tam. Tak wygląda aktualnie moja maszyna zawieszona na kołku. Nowiutki łańcuch, kaseta, przerzutka. Zmieniłem z Deore X T na Deore. Trzeci wyścig od końca. Jest to wyścig Pomorska pięćsetka. Jeszcze się do niej nie zapisałem. Mam już ją w koszyku. Pomorską pięćsetką będzie bardzo duży problem ze względów logistycznych, ponieważ ja jestem z Białegostoku. Startujemy z Czarnocina bodajże, tam koło Szczecina gdzieś. No jest to prawie osiemset kilometrów do przebycia na linię startu dla mnie. Jadę ten wyścig z kolegą, który dołączy do mnie w pociągu w Gdańsku, czy tam w Gdyni, nie pamiętam, nie, nieistotne. Tylko dlatego, że jeździ ze mną koleżka, wybieram się na Pomorską pięćsetkę. Także to trzeci wyścig od końca i ostatni wyścig to, to Ultra Lajkonik. Wobec tego wyścigu mam takie największe obawy. Dlaczego? A dlatego, że jest to wyścig w górach. W górach jeszcze nigdy nie jeździłem. Moje maksymalne góry to Suwalszczyzna na Sudowi Gravel. Kolejna rzecz, dlaczego mam wątpliwości, bo każdy wyścig, który chciałbym przejechać, jeżeli chodzi o te ultra, to jest ten najdłuższy dystans. I tak w zeszłym roku najdłuższy dystans na Ultra Lajkoniku, z tego co kojarzę, to było czterysta pięćdziesiąt kilometrów. W tym roku jest to średni dystans, ponieważ najdłuższy ma sześćset pięćdziesiąt. Na sześćset pięćdziesiąt nie ma szans, żebym się wybrał. Nie ma takiej opcji, to jest za dużo.
Także przychodzi mi te czterysta pięćdziesiąt. No i takie właśnie mam rozterki, no. Że ciężko, że nie najdłuższy dystans na imprezie. No ale może tak tę rozgrzewkę, takie czterysta pięćdziesiąt na lajkoniku to dobre, co po górach? Jak uważacie? Jeszcze się nie zapisałem, jeszcze pieniążków nie wpłaciłem. To może coś wy podpowiecie. No ale załóżmy, że to, co wam powiedziałem, na te, na te zawody się zapiszę, pojadę. Co trzeba zrobić, gdy masz już plany i masz już opłacone wyścigi? No, to by się przydało. Podobno, jeżeli jeździsz na rowerze cały rok, to do ultra przygotowywać się nie trzeba. Coś w tym jest, jednak dupa się przyzwyczaja, nóżki non stop kręcą, ale można zawsze, zawsze można coś ulepszyć. Na przykład schudnąć, na przykład zwiększyć siłę siłownią. Można? Można pójść na basen. A tak w ogóle co tu się stało? A co to za śmieci? Może poszukamy, poszukamy jakichś faktur? Budowy. Ładnie to tak? Także, że jako nie mam trenażera w domu, kilometrów nie kręcę, więc zimą biegam. Chodzę na basen, macham hantelkami. No dzisiaj to wiecie, ten rower to jest taki niedzielny wypad krótki z psem. Więc plany są takie, żeby schudnąć tak do chociaż dziesięć kilo, najlepiej byłoby dwadzieścia. Ultra Lajkonik startuje trzydziestego kwietnia. Co jeszcze mi zostało? cztery i pół miesiąca, tak? Dobrze liczę? Nie wiem, może i dobrze. I na takie pierwsze wyścigi po zimie, po górach, dobrze jakby było trochę, jakbym trochę schudł, byłoby trochę lżej. czterysta pięćdziesiąt kilometrów po górach, już mi aż... Aż mnie trzęsie, jak na samą myśl. Jak będę musiał wjeżdżać gdzieś dwadzieścia, dwadzieścia kilometrów pod górę. I tak sobie jedziesz i taką ścieżką jedziesz, jedziesz, patrzysz, a tam tylko kurna, aż po horyzont w górę. Jesteś na górze, przez minutkę oglądasz sobie ładne widoki. Przez kolejne pięć minut zjeżdżasz z prędkością siedemdziesiąt kilometrów na godzinę i znowu pod górę. Ja wiem, że tak będzie. To będzie na stówę. Na stówę właśnie tak będzie. Godzinę wdrapywania się, minuta widoków, pięć minut zjazdu i znowu godzina wdrapywania się. No, na początku filmu pokazywałem treka tego swojego. Jest naprawiony. Czy naprawiony? Wymieniony, powymieniane części. Przednią koronkę wymieniłem, łańcuch.
Yy, kaseta, przerzutka, bo tamta w tamtej starej przerzutce w Deore X T popsuła się ta, yy, sprzęgło się popsuło, które jest ciężko dostępne, i, ale za to drogie. Ciężko dostępne, ale za to drogie, więc już lepiej było mi kupić przerzutkę nową Deorkę z, no, zrobiłem down, downgrade. A Deorki też dobrze chodzą, bardzo dobrze. Coś mi się wydaje, że zresztą taka różnica między Deora a Deora X T jest taka, że jedna od drugiej jest lżejsza trochę, parę gram. A co mi z tych paru gram, jak ja mam tych gramów w dupie ze sto dziesięć kilo. U, u. Prawie, prawie się udało. A jak tam wasze plany na ultramaratony? Są tu na tym kanale jacyś tacy, co oglądają i jeżdżą? Macie jakieś plany? Czy ktoś z tych moich widzów wybiera się na to samo ultra co ja? Dajcie znać w komentarzu. Ja kończę ten odcinek. Takie wiecie, małe przypomnienie się, że żyję. Żyję i planuję dalsze imprezy. Tyle w tym odcinku. Na razie, cześć. A, yy, już niedługo też będą filmiki z obozowania. W przerwie świątecznej mam trochę więcej wolnego. Wyjątkowo w tym roku gdzieś pojedziemy w las. Jakiś bushcraft level jeden zero. Tym razem naprawdę. Na razie, cześć.